No i elegancko. Halo?
Halo.
Angelika?
Słucham?
Angelika?
Tak.
Ty słuchaj, jest taka sprawa, masz chwilkę? Ja jestem Adrian.
No tak.
Ty słuchaj, jest taka sprawka, czy jest opcja, żebym na Sylwestra do ciebie przyszedł?
Z kim ja rozmawiam?
No z Adrianem. Nie znamy się, ale u ciebie na Sylwestra będzie dziewczyna, która mi się bardzo podoba.
Chodzi ci o Natalię?
Przez tydzień walczyłem o twój numer, rozumiesz?
A czy jeśli chodzi o Natalię, tak?
No, chodzi mi o Natalię, a co?
O Boże, bo mi się... <laughs> Aż się trochę zdziwiłam, bo nie znam nawet żadnego Adriana i tak trochę <laughs> dziwnie, ale no...
Nie, no spoko. To co, jest opcja, żebym wpadł na Sylwestra?
No, jak uproszę mamę i powiem jej, o jaka sytuacja będzie, to tak.
To weź daj mamę do telefonu.
No to zrobię to najpierw sama.
Nie, daj mamę do telefonu, spoko, ja dam radę, naprawdę, mam dobrą gadanę. Załatwimy to, spokojnie.
No.
Daj mamę, no proszę cię.
No nie, ja ci na serio mówię, ja to załatwię sama.
Ale proszę, daj mamę, proszę cię, naprawdę, od serduszka ja to załatwię.
Chcesz przyjść?
Proszę, daj mamę. Ja zrobię tak, że pozwoli. Proszę.
Ja też zrobię tak, że pozwoli.
Idź do mamy i daj głośno mówiący.
Jesteś na głośno mówiącym cały czas.
To idź do mamy.
Ale uwierz, że przyjdziesz.
Proszę, pójdź do mamy, błagam.
No ale czemu mam iść do mamy?
Bo chcę poznać teściową.
Co?
No, podobasz mi się. Jednak ty mi się podobasz, a to był tylko taki pretekst. Rozumiesz?
Czekaj. Ale ja... O co chodzi?
No podobasz mi się, Angelika. Mieszkam 23 km od Sandomierza. I chciałbym z tobą spędzić Sylwestra.
Ale... Co się dzieje teraz?
No, naprawdę, podobasz mi się.
Ale ja cię nie znam.
Jesteś moją wymarzoną dziewczyną, naprawdę. Jest opcja, żebym cię poznał bliżej, czy nie?
Ale człowieku, skąd ty mnie znasz?
Z widzenia, z Sandomierza.
Co?
No. No proszę, kochanie, poznajmy się.
A jak ty masz w ogóle na nazwisko?
Salamon, Adrian Salamon, wpisz sobie na Facebooku.
A, no, Majka mi właśnie napisała.
Aha, to nieźle. Czemu tak wcześnie?
Teraz mi napisała.
<laughs> Dobra, to trzymaj się. Pozdrów Majkę.
No dobra.
No, papa. A wkręciłaś się troszkę?
No. Jezus Maria, nie wierzę.
Wkręciłaś się czy nie?
Tak, <laughs> bardzo. Jezus Maria.
Pozdrawiam, piąteczka, Paweł, zobaczymy.
Aż mi się gorąco zrobiło.
Tak? To przepraszam. Dobra, to spokojnej nocy życzę. Pa, pa.
Dzięki wzajemnie, pa.
<laughs> Jajnik, nie dawajcie numerów, proszę was. Proszę, nie dawajcie numerów.
Halo, pan Mateusz?
Halo?
Witam serdecznie, dzwonię z serwisu megamasa.pl. Wygrał pan suplementy.
<laughs> Siema, Meduza.
Siema, kurde. Dobra.
Co, na live jestem?
No, oglądasz mnie?
No, oglądam, oglądam.
Na pewno oglądasz?
Oglądam, oglądam.
Zajebiście, to zajebiście.
A to ogólnie suplementy to dostanę, nie?
No, sześć paczek, takich dużych.
A
Od no, megamasa.pl ci da.
mówisz?
Tylko musisz do nich napisać, wiesz?
No to...
Tak, powiedz, Adam, ja piszę o suplementy i on ci da, bo to dobry chłop.
Aha, a to ile dostanę tego?
3 kilo.
3 kilo, o kurwa.
No.
No to... Ale jakie smaki?
I kasztanowe. Kasztanowe białe.
Kasztanowe, kasztanowe.
No.
A próbowałeś?
I tak, zajebiście. Uuu, Gabryszcze biceps urósł kumplu od tego.
Zajebiste.
No, to nie przelewki, chłopie, to towar spod lady.
<laughs> Ale ogólnie to jaka to firma jest jeszcze raz?
I to jest firma jaka?
No, no, no.
Gorący Delfin 123.
Jeszcze raz, to nie było słychać.
Gorący Delfin 123.
Gorący delfin. A to dobry towar, nie?
No, spod lady.
A to 40 blisko będę mieć na tym, nie?
Tylko? To ty słaby zawodnik.
No. Nie, nie, 40 to takie minimum, wiesz?
Gabryśka 46 wyjebała na kasztaniaku.
<laughs> A ja widziałem, oglądałem, że ty też tam robisz, pakujesz.
Gabrysia?
No.
No, Gabryśka to kawał baby.
A to ile już Gabryśka ma?
Gabryśka? 5,5 latek.
No.
Ale <laughs> centymetrów.
To jest dziewczyna, nie chłopak. Wariacie.
Ale w bicepsie, wariacie.
A ty ile masz centymetrów?
Ale gdzie?
<laughs> To chyba nie w dupie. <laughs> Mam nadzieję.
<laughs>
<laughs>
40, 46.
W dupie? O kur... O, to ci chyba gardłem wychodzi, wariacie. <laughs>
O kurwa. Się nie spodziewałem, nie?
Ale ja... No, ja też. <laughs> 40...
No. A to Gabrycha ile miała? 46 nie ma na pewno.
Ale w bicu.
A w bicu. No ja też mam w bicu, ale no 47.
Tak?
No.
Medusa, wysłałem ci numer do kumpla, który na YT trochę nagrywał, sprawdź mail od
Unkleo, okej. I dobra, kumplu, nie przeszkadzam ci.
A
Ćwicz, ćwicz.
Enkela.
nie przeszkadzasz, nie przeszkadzasz.
No, <laughs> wariacie. Trzeba lecieć dalej dzwonić. Trzymaj.
No i pozdrów Krzycha ode mnie.
Pozdrawiam Krzycha.
No i całe Komorno. No dobra. No to dzięki, wariat, że zadzwoniłeś. Na razie, trzymaj.
Pozdro.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mogę zająć pani chwilkę?
No proszę, słucham.
Ja dzwonię z organizacji Meduza Esports. I pani syn dużo gra w gry, prawda?
Halo?
Halo?
Jeszcze raz niech pan powie.
Z kim rozmawiam?
Z kim pan chce rozmawiać?
Mhm. Pani syn dużo gra w gry, prawda?
Chwileczkę, już dam.
No słucham.
Proszę pani, pani syn dużo w gry gra, prawda?
Tak.
Tak. No i proszę pani, dzwonię z taką propozycją, bo zauważyliśmy, że pani syn ma naprawdę talent do gry i można na tym dużo pieniędzy zarobić. I proponujemy pani <clears throat> wyjazd za granicę razem z synem. Gwarantujemy szkołę dla syna, wyżywienie, no i oczywiście pensję. Szkoła załatwiona, wszystko będzie grało, tylko potrzebujemy pani zgodę i chęci syna do gry i trenowania.
To proszę minutę zaczekać.
Okej.
O kurde, ale młyn. <laughs>
No proszę, proszę mi to jeszcze raz powtórzyć, dobrze, bo nie mogłam rozmawiać.
Dzwonimy z organizacji Meduza Esport.
Tak.
Proponujemy dla pani syna Dołączenie do organizacji, ponieważ pani syn bardzo dobrze gra w Counter-Strike Global Offensive, prawda? Tak czy nie?
Nie, bardzo dziękuję, do widzenia.
Aha, dziękuję, do widzenia.
<laughs> Ale młyn. <laughs> Ale młyn.